Piłkarze Pogoni Szczecin na sztalugach to wystawa, która jest efektem spotkania szczecińskich piłkarzy z uczniami Liceum Plastycznego w Szczecinie. Pozując, piłkarze chcieli odwdzięczyć się szkole za użyczenie fotelu do kampanii reklamowej. Piłkarze zgodzili się pozować bez żadnych problemów.
My panu damy, wypożyczymy zawodników jako modeli, pan nie będzie musiał przecież też płacić za to, żeby ktoś pozował, więc wszyscy są szczęśliwi. No i wiedzieliśmy, że ta akcja to, to ma taki aspekt bardzo dobry, już, już, już nie tylko jeżeli chodzi o samą pomoc liceum plastycznemu, ale także wizerunkowy.
Efekty prac uczniów będą mogli teraz podziwiać klienci Centrum Handlowo-Rozrywkowego Galaxy od dwudziestego piątego marca do siódmego kwietnia. Centrum cieszy się, że pokazując pracę młodych, zdolnych mieszkańców może aktywniej włączyć się w życie miasta.
Pogoń jest w Szczecinie, Galaxy jest w Szczecinie, Liceum Plastyczne jest w Szczecinie. Jest tutaj mnóstwo Szczecinian, mnóstwo kibiców Pogoni, mnóstwo miłośników sztuki, więc będą oni mieli okazję zobaczyć, jak wyglądają te prace.
Dla uczniów wernisaż był dużym stresem. To pierwsza prezentacja efektów ich pracy przed modelami.
Czy piłkarze byli wdzięcznymi obiektami do pozowania?
Mm, Tak, wydaje mi się, że pozowali dość, dość ym, wytrwale.
Czy efekt pracy końcowy jest dla ciebie zadowalający?
Y, Tak, podoba mi się to, co zrobiłam i jestem z tego zadowolona.
Pozowanie przed uczniami Liceum Plastycznego było dużym wyzwaniem dla przyzwyczajonych do ruchu i aktywności zawodników Pogoni Szczecin. W akcji w Liceum Plastycznym uczestniczyło czterech piłkarzy klubu.
Samo pozowanie to nie jest taka łatwa sprawa, bo zawodnicy przesiedzieli no ponad godzinę w jednym miejscu, prawda, prawie się nie ruszając, zostali poczęstowani kawą, jakimiś ciastkami, no ale, ale prawda, i, i kilkuminutowa przerwa, ale to jest praca statyczna, czyli, yy, czyli to, do czego zawodnicy nie są przyzwyczajeni.
Ocena efektu końcowego bardzo pozytywna.
Czy rozumiem, że dzisiejszy, dzisiejszy wernisaż i efekt pracy jest dla pana zadowalający?
No tak, nawet trochę lepszy niż <laughs> jest naprawdę, ale okej, bardzo fajny. E, mimo wszystko, że byliśmy tam bardzo krótki czas, ale uważam, że to bardzo fajnie wygląda.
Po wystawie w Centrum Handlowym Galaxy obrazy i rzeźby przygotowane przez uczniów Liceum Plastycznego zostaną zlicytowane, a dochód z nich zostanie przekazany na cele charytatywne.